Cześć, witamy wszystkich w kolejnym odcinku Boardgames Factory. Powoli wracamy do formy i będziecie się mogli spodziewać częstszych recenzji. Dzisiaj tradycyjnie jesteśmy już w Bardzie, w centrum handlowym M jeden przy Alei Pokoju i mamy dla Was troszeczkę spóźnioną, ale nie mniej dokładną recenzję gry Zygmunt August. Sigismundus Augustus Dei gratia Rex Poloniae jest kolejnym tytułem Fabryki Gier Historycznych i jak przystało na ich gry, jest mocno osadzona w historii. Tym razem wcielamy się w głowy znamienitych rodów szesnastowiecznej Polski, które walczą o to, aby uzyskać łaski u nowego króla Zygmunta Augusta. Jest to gra strategiczna od, dla trzech do pięciu graczy, w którą zagracie w dwie trzy godziny, w zależności od liczby osób, które siedzą przy stole, i jest przeznaczona dla graczy powyżej dwunastego roku życia. Na początku zaczniemy od przedstawienia elementów gry. No więc pudełko w dość niestandardowym rozmiarze, bo jak to ktoś w internecie napisał, wygląda jak duża paczka mm, pralinek, a nie pudełko od gry planszowej, ale jest to, widzę, standard u Fabryki Gier Historycznych. W zakładzie Lubelski Lipiec było wydane w podobnym pudełku. Na okładeczce mamy bardzo dużego, bardzo ładnego orła, który może budzić wasze patriotyczne odczucia. Natomiast z tyłu opis gry w trzech językach, ponieważ jest to wydanie wielojęzykowe. Wewnątrz pudełka znajdziecie dość dobrze wykonaną wypraskę, tak naprawdę nie powinna ona się szybko zepsuć. Czy jest tak bardzo potrzebna? Powiedziałbym, że niekoniecznie. Jeśli wszystkie elementy popakujecie sobie ładnie w woreczki strunowe, ewentualnie wcześniej w foliki, powinno być wszystko w porządku i nie będzie Wam to sprawiać problemu. Natomiast jeśli nie, no to ta przestrzeń w zupełności wystarczy, nic nie powinno latać. W pudełku znajdziecie też stosunkowo niewielką planszę, na której ponownie znajdziecie orła, znanego już Wam wcześniej z okładki. Oprócz tego ci, którzy spodziewali się mapy Rzeczpospolitej z epoki, z szesnastego wieku, bardzo się zawiodą, ponieważ nic takiego tutaj nie znajdziecie. Za to będzie bardzo wiele pól, na których będziecie wysyłać swoich robotników i bardzo wiele torów, na których będziecie kłaść, kłaść mnóstwo żetonów. Kolejnym elementem jest instrukcja. Cała książeczka ma dwadzieścia dwie strony, natomiast będziecie potrzebować pierwszych dziewięciu, które są po polsku. Oprócz tego jest tu jeszcze wersja angielska i niemiecka. Co do samej jakości wydania instrukcji nie możemy się przyczepić, ponieważ jest wydana na bardzo ładnym papierze, jest całkiem dobrze złożona. Natomiast w tej instrukcji brakuje trochę rzeczy. Po pierwsze, brakuje początkowego rozłożenia gry.
W momencie, kiedy pierwszy raz ją czytałem i drugi raz ją czytałem, a potem starałem się rozłożyć grę, miałem wątpliwości, co, gdzie powinniśmy położyć i można by było po prostu włożyć zdjęcie z przedstawieniem elementów, jak powinny one zostać rozłożone. Robi to bardzo wiele wydawnictw, a to upraszcza grę. Przynajmniej tą pierwszą rozgrywkę, jeśli nie gramy z nikim, kto już wcześniej miał styczność z grą. Po drugie, kolejnym problemem jest to, że musicie tą instrukcję przeczytać bardzo uważnie, żeby wchłonąć wszystkie reguły. Natomiast będzie to trudne, ponieważ ona jest napisana, że tak powiem, jednym ciurkiem, wszystko jest wrzucone po prostu i nawet te akapity sugerujące kolejne tury, czy kolejne fazy tury nie pomagają. Musicie dość dokładnie się w to wczytać i wyciągać te najważniejsze informacje, informacje sami. Wydawca Wam w tym nie pomógł. Po trzecie, kolejnym problemem jest to, że w instrukcji oprócz na pierwszej, trzeciej stronie, właściwie nie pierwszej, tylko trzeciej stronie mamy opis planszy, króciutki opis planszy. Nie ma tak naprawdę do niego żadnych strzałek, cyferek, literek, które by nam pomagały. Opis jest po prostu parozdaniowy i mamy się domyślić, które z tych elementów to są właśnie te, o których tutaj nam autorzy piszą. Potem następnym problemem jest to, że jedyne grafiki, które znajdziecie, to jest jedna strona z przedstawieniem kart. Nawet nie ma rewersów tych kart pokazanych, więc w pewnym momencie zaczniemy się zastanawiać podczas gry, które karty są którymi kartami i zacznie się problem. Poza tym istnieje bardzo, bardzo dużo elementów na planszy, które są przedstawione graficznie. Te grafiki nie znalazły się w instrukcji, są tylko opisy ich, więc czytając to, w pewnym momencie nie miałem w ogóle pojęcia o tym, jak w tą grę zagrać, ponieważ zobaczyłem na planszę, no dobra, mam tam na przykład grafikę z kielichem, ale który to jest opis w instrukcji. Olśniło nas dopiero wtedy, kiedy wzięliśmy karty pomocy. I to jest właściwie absurdalne, ponieważ na kartach pomocy mamy napisane to, co powinno być napisane w instrukcji. Jak na to wydawnictwo wpadło, nie wiem, ale jest to bardzo, bardzo, bardzo zła praktyka i wolałbym, żeby jej uniknęli w przyszłości. Ostatnim już problemem z instrukcją, przynajmniej w mojej opinii, jest to, że bardzo dużo istotnych informacji, które będzie Wam potrzebne do rozgrywania gry, jest zawartych w opisie elementów. Nie spotkałem się z wieloma osobami, które bardzo uważnie analizują to, co jest tu napisane. Raczej wolą po prostu rozłożyć grę i grać, bo większość rzeczy i tak będą mieli na kartach albo w dalszej części instrukcji. Tutaj natomiast część rzeczy znajduje się tylko w tym miejscu i może to Was zaskoczyć. Tak na przykład karty osobistości dzielą się na dwa rodzaje. Gdybym potem tego nie doczytał, nigdy bym się nie zorientował. Tak samo zacznie się problem w pewnym momencie z kartami żądań królewskich, które mają tylko i wyłącznie grafiki. I o ile domyślicie się, że mieszek z dukatami oznacza podatek, to nie wiem, zbieranie głosów przez króla, czy wysyłanie pospolitego ruszenia, no może nie będzie tak oczywiste, jak wydawało się autorom. Na koniec warto jeszcze zauważyć, że do tej instrukcji, mimo że, jak już powiedziałem, jest w sumie dobrze napisana, naprawdę nie można się aż tak <laughs> bardzo do jej treści przyczepić, znajdzie się podczas gry parę pytań, na które niekoniecznie znajdziecie odpowiedzi na te pytania. Przynajmniej nam nie udało się ich znaleźć, więc może wydawca powinien przewidzieć faku. W grze znajdziecie mnóstwo kart mnóstwo i mnóstwo żetonów. Kart jest sto czterdzieści cztery i są podzielone na różne kategorie. Wygląda to mniej więcej tak. Ja już popakowałem sobie każde w osobny woreczek foliowy, żeby bardzo szybko można było rozłożyć tą grę. Natomiast tak, znajdziemy tutaj na przykład karty żądań królewskich, znajdziemy tutaj karty polityki wewnętrznej, zewnętrznej i karty wojenne. Znajdziemy tutaj, co jest najważniejsze tak naprawdę, karty rodów, pięciu rodów, którymi będziemy w, w tą grę grali. Znajdziemy tutaj karty, które będą oznaczały nasze przewagi na torach, czyli będą dawały nam specjalne bonusy. Znajdziemy wreszcie karty urzędów, urzędów senackich. Czy znajdziemy tutaj również na końcu już, jak przekopiemy się przez te wszystkie karty, najładniejsze z nich wszystkich karty osobistości, znanych osobistości z szesnastowiecznej Polski. Oprócz kart znajdziecie w grze również dwieście żetonów. Będą to potrzebne do finansowania swojej machiny wojennej, a także innych knowań dukaty, głosy, które będziecie potrzebować do przekonywania innych graczy, żeby wam oddali te urzędy albo przegłosowali konkretną ustawę, a także zestawy, zestawy żetonów, które są przypisane kolorystycznie do każdej, do każdego rodu, których będziecie używać do zaznaczania rzeczy na planszy, a także takie kwadratowe żetony wojska, które to jest podzielone na husarię, piechotę i artylerię, a także żetony państw ościennych. Teraz parę słów o jakości elementów. Mówiąc wprost, jest to najpiękniejsza, najładniejsza gra Fabryki Gier Historycznych, jaką widziałem, a widziałem trzy. Poziom grafik odbiega o lata świetlne od tego, co zaprezentowano w zakładzie Lubelski Lipiec i od tego, co moim zdaniem, nie Jacka, zaprezentowano w Teomachii. Natomiast delikatnie należy się też przyczepić, że ich poziom wewnątrz gry jest nierówny, ponieważ nad tą grą, przynajmniej jak przeczytamy w instrukcji, pracowało kilku grafików. No każdy, wiadomo, ma swój osobisty, indywidualny styl, więc ich połączenie spowodowało pewien miszmasz grafik, czy poziomów grafik.
Żetony są wydane na, na dobrej jakości kartonie, elegancko wychodzą ze sztancy, nie ma z tym problemu. Natomiast trzeba pochwalić tutaj wydawcę, że całość oprawy graficznej tworzy bardzo dobrze klimat szesnastowiecznej Polski. Mamy te patriotyczne orły, mamy tutaj eleganckie pieczęcie na planszy. Wszystko to dobrze wprowadza nas i nastraja do grania w tą grę. Natomiast jest coś, co totalnie ten nastrój zepsuje. To znaczy, pionki, których używamy jako klientów, zostały wyciągnięte wprost z lat dziewięćdziesiątych i co gorsza z Chińczyka w latach dziewięćdziesiątych. I no nie ma na to zgody, po prostu nie ma na to zgody. Jeśli już tak bardzo staramy się, żeby gra była dopracowana w każdym szczególe, nie możemy dawać plastikowych pionków, które no, ten klimat zepsują. Tak samo kostki, które mamy tutaj dwie, dwie sześciościenne kostki, są to po prostu zwykłe elementy, które kupimy w byle sklepie z grami, czy też nie tylko z grami, ale z różnościami. Natomiast no, można by było się postarać o jakieś specjalne kości i proszę autorów o to, żeby jeśli będzie druga edycja tej gry, a powinna być, bo ta gra zasługuje na reedycję, żeby usunęli te mankamenty i dali coś klimatycznego. Teraz pora na ocenę końcową. Więc po kolei omówimy wszystkie elementy, które się na nią składają. Zaczynając od pierwszego, czyli ceny do wagi. Na stronie wydawnictwa Fabryka Gier Historycznych znajdziemy informację, że grę będziemy mogli kupić za sto pięćdziesiąt złotych. Jest to cena rekomendowana dla sklepów. Natomiast w innych zakątkach internetu można spotkać tą grę za około sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu złotych. Jest to dość wysoka cena, jednak porównując z innymi tytułami, na przykład z takimi ciężkimi strategicznymi grami, do jakiej, do jakiej to kategorii moim zdaniem Zygmunt August aspiruje, na przykład z Grą o Tron. Jednak mamy tu pewną dysproporcję. Natomiast jest to cena dobra, albo bardzo dobra, jeśli porównamy to, ile zabawy zapewnią nam te elementy i ile radości będziemy czerpać z każdej rozgrywki. Jeśli chodzi o jakość wykonania elementów, jak już wcześniej wspominaliśmy przy unboxingu, bardzo dobre grafiki, choć o nierównym poziomie, w zależności zapewne od grafika. Mamy tutaj minus za kostki i za pioneczki z Chińczyka. Mamy tutaj również minus za to, że plansza, jak w większości polskich wydań gier, nie rozkłada się na początku do końca.
i trzeba ją rozprostowywać. Zasady jak na tak skomplikowaną grę są stosunkowo proste i łatwe. Nie zawierają się na dużej ilości stron. Trzeba je jednak przyswoić, trzeba je jednak przeczytać, co zajmie Wam trochę czasu. Trzeba pochwalić autorów za połączenie różnych mechanizmów. To znaczy znajdziemy tutaj worker placement, znajdziemy tutaj zarządzanie kartami, licytację i głosowanie. Wszystkie te elementy są bardzo ładnie zamknięte w tej krótkiej instrukcji. Kolejny element to braki z winy wydawcy. I tutaj chwileczkę się będziemy pastwić. To znaczy, po pierwsze, instrukcja mogłaby być lepiej napisana i lepiej zedytowana. To znaczy, już o tym mówiliśmy, po prostu chodzi o to, żeby znaki graficzne, które znajdują się na planszy i na kartach, znalazły się w instrukcji, a nie tylko na kartach pomocy. Tutaj przechodzimy do drugiego problemu, to znaczy karty pomocy. W moim odczuciu przydałyby się tu po pierwsze karty dla każdego gracza, a nie jeden zestaw na grę. I przydałoby się, żeby to były duże karty pomocy, to znaczy, żeby nie było tak, że osobistości są na osobnej, państwa ościenne są na osobnej opisane i każdy z elementów ma swoją kartę pomocy. Nie. Lepiej by było, gdyby zastosowali autorzy e, taką rzecz, która jest na przykład w Kupcach i Korsarzach albo w Race for the Galaxy, gdzie mamy duży reference card, na którym jest wszystko, każdy gracz go otrzyma i nie będzie już musiał wyrywać innym, nie będzie musiał krzyczeć, a to jest co, a sprawdźcie mi tamto. Nie, po prostu czyta sobie w spokojności ducha i planuje każdy kolejny ruch gry. Natomiast jeszcze trzecią rzeczą, do której należy się przyczepić, yy, i jest to, no trudno to nazwać brakiem z winy wydawcy, ale jak na grę, która ma taką małą planszę, ta gra zajmuje zdecydowanie za dużo miejsca na stole i okazuje się nagle, że rozgrywka na trzy osoby zajmuje duży stół i jest na nim bardzo tłoczno. Wszystkie elementy są bardzo blisko siebie i musimy poruszać się tak, żeby nagle nie wywalać kolejnych plików kart. Teraz przejdziemy do grywalności i tutaj skupimy się na paru elementach. Występuje parę problemów i parę plusów, czy parę dobrych stron i parę złych stron. Zaczniemy od tych złych. Po pierwsze, problem regrywalności gry. Jest ona regrywalna, to prawda, ale ten poziom zmniejsza ilość kart sejmów. Jest ich tylko osiem. Ja wiem, że autorzy są ograniczeni w tym wypadku realiami historycznymi, ale to nie jest tak, że było tylko osiem zjazdów szlachty przez całe panowanie Zygmunta Augusta. Nie trzeba było wypunktować tylko tych najważniejszych. Można było skupić się też na takich mniejszych wydarzeniach, które wprowadziłyby jednak pewne urozmaicenie, ponieważ szybko nauczymy się, co jest napisane na tych kartach. Co więcej, one idą w odpowiedniej kolejności chronologicznej, więc będziemy wiedzieli, co będzie się działo w danej turze i co będzie się działo za tur trzy.
Zgadza się, że może to ułatwiać planowanie, ale zdecydowanie wprowadza pewną nudę do rozgrywki. Po drugie, znajdziemy tu problem downtime'u i długości rozgrywki. To znaczy, w przypadku gra, y, gry na trzy osoby nie będzie on duży, natomiast w przypadku pięciu osób już rozgrywka będzie nam się niestety rozciągać do bardzo dużych rozmiarów. Tu już y, będzie ta górna granica nas witać, czyli około trzy godziny, może nawet więcej, zależy jak będziecie długo myśleć nad swoimi posunięciami. Y, tutaj należy też pochwalić autorów, że wprowadzili mechanizm regulujący długość rozgrywki, to znaczy sami jako gracze możemy zdecydować się, czy gramy długą rozgrywkę na osiem tur, czy krótką na cztery. Gra charakteryzuje się też tym, co nazwałem wysokim progiem wejścia, to znaczy bardzo trudno jest zacząć w nią grać. Musicie poświęcić, dajmy na to, w zależności od tego, jak szybko czytacie, z godzinę, półtorej, na to, żeby bardzo dokładnie przeanalizować reguły, a potem musicie poświęcić znowu trochę czasu, żeby przekonać graczy do tej gry i żeby im to wytłumaczyć. Chociaż tutaj mała rada, lepiej to tłumaczenie zostawić już na pierwszą turę rozgrywki i grać z instrukcją w ręce i tłumaczyć każdy element krok po kroku w danej chwili, niż robić to przed rozgrywką, ponieważ złożoność tego tytułu spowoduje, że i tak nikt prawie nic nie zapamięta i nastanie chaos nad planszą. Poza tym, co należy podkreślić, w mojej opinii jest to gra dla graczy bardziej zaawansowanych. Niedzielni gracze, tak zwani niedzielni gracze, nie obrażając nikogo, nie znajdą tutaj dużo rozry- rozrywki czy dużo radości w tym tytule. No chyba że siądą w pięciu, ta, w pięć osób takich siądzie, to wtedy oni razem nauczą się może dobrze w to grać i przekonają się do tego tytułu. Jeśli natomiast y, znajdziemy mieszankę takich graczy przy stole, wtedy okaże się, że ci doświadczeni bardzo szybko nam odjadą z ilością punktów i niektórzy mogą się do tego tytułu, do tej gry zniechęcić. Co mi się bardzo podobało w tej grze, to to, że wprowadzono wiele elementów interakcyjnych. Jest to co prawda gra z typu euro, tak potocznie mówiąc euro, bo niekoniecznie wszyscy rozumieją to samo przez to określenie, ale mamy tu bardzo dużo elementów interakcji i to negatywnej interakcji. Można na przykład, na przykład można komuś uśmiercić senatora i spowodować, że będzie musiał odrzucić urząd, który piastował przedstawiciel jego rodu, przez co będzie dostawał mniej punktów zwycięstwa. Albo mamy bardzo ciekawy mechanizm, który został chyba wprowadzony po to, żeby też zbalansować trochę rozgrywkę, to znaczy mamy walkę.
Gromadzimy wojsko, opłacamy wojsko i możemy wykorzystać to wojsko do tak naprawdę trzech różnych rzeczy, które będą wpływać na poziom interakcji. Możemy atakować graczy, to jest jakby jedna grupa rzeczy, którą możemy zrobić i tutaj znajdziemy tak, albo atakujemy ich po to, żeby porwać postacie, albo porwać punkty zwycięstwa, albo zwyczajnie ich ograbić. Ten mechanizm, używany bardzo często, będzie powodował, że no, może zrobić się dość ciężka atmosfera przy stole, to po pierwsze, co jest w sumie dobre. Natomiast po drugie będzie mechanizmem, który pozwoli graczom, którzy mają mniej tytułów czy mniej punktów zwycięstwa, są słabsi, nie radzą sobie może w licytacjach czy głosowaniach, po prostu kraść te najważniejsze dla gry, dla zwycięstwa rzeczy. Największa pochwała dla autorów należy się za to, że bardzo skutecznie i dobrze połączyli wiele mechanik w jeden sprawnie funkcjonujący system. Gra oferuje nam olbrzymią ilość wyborów. Naprawdę musimy się mocno nagłowić, żeby cokolwiek zaplanować, bo mamy do wyboru albo styl gry militarny, czyli rzeczywiście nastawimy się na tą armię i będziemy próbować podkradać innym ich zasoby, albo nastawimy się na zdobywanie dużej ilości tytułów. Możemy też nastawić się na grę z sojuszami z państwami ościennymi. Tak naprawdę będziemy mieli do wyboru wiele ścieżek, a także połączeń tych ścieżek i w pewnym momencie okaże się, że musimy nad swoją turą bardzo skrupulatnie przysiąść, bardzo ją dobrze zaplanować, a co więcej, jeszcze musimy umieć szybko reagować na zmieniającą się sytuację na planszy przez to, że za położenie swojego robotnika jako pierwsi na danym polu nie płacimy pieniędzy. Natomiast za każdego kolejnego, którego tam leży, nawet za swojego, musimy wyłożyć z kasy dukaty, więc może się okazać, że zaplanowaliśmy świetną turę, wybitne ruchy, przy czym nie stać nas na to, żeby je zrealizować. Więc żeby wygrać w Zygmunta Augusta, musicie się napracować, musicie dużo pomyśleć, no ale też i radość z tej wygranej powinna być dużo większa. No a oprócz tego najprawdopodobniej nagrodzi Was również ból głowy. Jak kamerzysta Paweł słusznie zauważył, armię potrzebujemy jeszcze oprócz walki, podkradania czy grabienia do jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Król wysuwa na początku danej tury trzy żądania. I jedno z tych żądań...
Jedno z trzech żądań.
Aha, ja powiedziałem trzy żądania, dobrze, okej.
Trzy żądania.
Jak kamerzysta Paweł bardzo słusznie zauważył, armia jest nam potrzebna jeszcze do jednej bardzo ważnej rzeczy. Na początku każdej tury król wysuwa jedno z trzech żądań. Może żądać od swoich wiernych poddanych podatków, poparcia na Sejmie albo wysłania armii na pospolite ruszenie.
I w momencie, kiedy ktoś nie wybrał zbierania armii, ktoś nie poszedł w urzędy ziemskie i nie poszedł w armię, może stać się to kłopotliwe, ponieważ kiedy przyjdzie pora na wysłanie wojska, on nie będzie mógł tego zrobić, co spowoduje, że straci swoją pozycję na jednym z trzech torów, a co za tym idzie, straci sporą ilość głosów potrzebną mu do przepychania ustaw i głosowania o urzędy. Jest to bardzo, ale to bardzo istotne. Mimo wymienionych problemów w grywalności, yy, tak naprawdę dostaje tutaj Zygmunt August bardzo wysoką ocenę z dwóch powodów. Zmusza nas do myślenia i jeszcze cieszymy się, że zmusza nas do myślenia. Myślimy o tym, żeby zagrać kolejne partie. Chcemy z radością siadać do kolejnej rozgrywki i to jest bardzo, ale to bardzo istotne w każdej grze. W przypadku losowości właściwie należy powiedzieć, że występuje ona na minimalnym poziomie, który nie przeszkadza, a wręcz wprowadza delikatny smaczek, taki języczek uwagi do rozgrywki, ponieważ używamy kości tylko w momencie, kiedy jest walka i nie jest tak, że jeśli ktoś ma dużą armię, a my małą, jesteśmy w ogóle straceni i nie mamy szans z nim wygrać, ponieważ no, kostka jest kapryśna i może się okazać tak, że my będziemy mieli wysokie wyniki, a on niskie. No i po drugie, ta losowość występuje, ale to jak w większości gier, przy dociąganiu kart z różnych talii. No ale na to nie mamy wpływu, musimy się z tym pogodzić i tak będzie jeszcze na pewno przez wiele, wiele lat w mechanikach gier, że będziemy po prostu dociągać to, co nam los da. Na koniec zostawiliśmy sobie, zresztą jak zwykle, wkład w gatunek. W moim odczuciu gra powinna trafić na półki wielu polskich graczy, co więcej, powinna znaleźć się w czołówce najlepszych polskich gier, które do tej pory zostały wydane. Jest to bardzo dobrze dopracowany tytuł, tytuł, który łączy ze sobą wiele interesujących mechanizmów z gier planszowych. Jest to tytuł, który w bardzo dobry sposób oddaje mechanizmy polityki, te przekonywanie się, przekupstwo, kupowanie głosów, yy, grabienie. Bardzo dobrze wpisuje się w świat szesnastowiecznej Polski. Dodatkowo może nas też co nieco nauczyć historii. Dla tych, którzy czytając opisy osobistości, czy słysząc ich nazwiska, zainteresują się, będzie to dodatkowy plus, ponieważ dowiedzą się czegoś o ciekawym okresie w historii naszego kraju. Ostatecznie daliśmy grze osiemdziesiąt i pół procent.
Przede wszystkim dlatego, że jest świetnym tytułem, w który warto zagrać i w który mimo tego, że trwa długo, chce się grać ponownie i jeszcze raz, i jeszcze raz. I tak naprawdę będziecie chcieli często do niego siadać, często do niego wracać, będziecie namawiać znajomych, żeby z wami grali, ponieważ większą frajdę dostarczy wam rozgrywka na cztery czy pięć osób niż na trzy. Natomiast wymieniliśmy sporo minusów w trakcie tej recenzji. One jednak nie mają aż tak dużego wpływu na tą ocenę końcową. Największy wpływ miała grywalność, a grywalność tutaj jest bardzo dobra. Natomiast może te minusy wpłyną na autorów tak, że przy drugiej edycji, mam nadzieję, że będzie, przy drugiej edycji poprawią te niedociągnięcia i gra dostanie jeszcze wyższą ocenę, zainteresuje więcej osób i już na Essen, bo tak słyszałem od wydawców, że chcą tą grę przedstawić na Essen, będzie się sprzedawać jak świeże bułeczki. Bardzo im tego życzę, ponieważ gra na to zasługuje. Nie zapomnijcie zagłosować na Zygmunta Augusta w konkursie na najlepszą grę roku dwa tysiące trzynastego. Bardzo Wam to polecam, ja na pewno zagłosuję. A w naszym odcinku to już wszystko i do zobaczenia w kolejnych recenzjach.